Ej, ja to już oglądałam? Nie.
Dobra, już, hampel, hampel.
Nie oglądałam.
Hampel. Dziadek!
I jak?
I on mi mówi, że on nie jest najebany.
Słuchaj to, nie? Jaką kupiłem dobrą kiełbę. Powąchaj.
No.
Czujesz? Co? No nie bój się kiełbasy, no nie bój się, zobacz jak pachnie. Jakbyś takie perfumy sobie kupiła, Sandra, to bym chyba oszalał.
Latawica jest.
Jezus Maria, ej, ale taką kiełbaskę to bym zjadła.
Jesteś? A w sumie ja go kupię ten kamień, też jak. No, sprzedawaj to ziomkowi, wiem czemu powiedziałem.
Bałeś mnie?
Trolujesz?
Nie.
Nie, nie. Gość miał nick Latawica.
Boże, jakie niefortunne!
O Jezu.
Jezu, a ja naprawdę nie słyszałam.
Nie, możliwe, że zareklamowałeś chociaż jednej osobie chlanie, trzodę publiczną i hazard. Szkoda, mój drogi, że twojej mamie nikt nie zaproponował prezerwatyw i środków antykoncepcyjnych. A, nie powstrzymałam się.
Wiecie co? Ja chcę zobaczyć P O V gangi. On se leży na brzuchu!
Ja
Co to za dżownica z Mongolii? On nie wie, gdzie jest Łomża.
Myszynie Powie to Srołęcki.
Mam nadzieję, że...
Łomża Grajewo.
Mam nadzieję, że Over nie, jedyną Łomżę, którą miał, to pewnie widział w lodówce, ale nie jest Łomża w Polsce.
Ale dobra muza. Co ona robi?
Boże, musiałem, musiałem nagrać dwa story, musiałem yy, pójść na, na dwadzieścia minut.
Męczeni.
Dole.
O ja pierdolę! Ale ja współczuję! Ja pierdolę!
Nie no kurwa, ciężka praca influencera. Tragedia.
Współczuję! Ja pierdolę, co mnie sparaliżowany! Ale współczuję!
Halo, halo, siema.
Halo, witam.
Siema.
Ty, ja gram na, na, ja gram na jakieś awizo, ty, jakie awizo? To ty
Jestem dokładnie ja.
O, a, sorki, cześć, a to ty! Cześć, Cześć, siema.
siema.
A widzę to Dominik Boss.
No.
Kochanie, smocze monety nie lecą z nieba.
No, na fundusz, żebyś zamieszkał, poszukał sobie mieszkania.
Misiu, bo się zdenerwuję i cię pokonam. I nie będzie na pół, tylko całość wezmę.
Misiu, Nie denerwuj mnie. I...
Dobrze, wezmę całość.
Bartek.
Misiu, obiecuję, że wszystko pójdzie na smocze monety.
jak, Jak dasz na smocze monety, to zrobisz ewakuację.
Kochanie, posłuchaj, no jest odcinek bratobójczy, ja nie zamierzam się podkładać ani nic z tych rzeczy, tylko cię pokonać, jeżeli nie godzisz się na podział na pół na pół, niezależnie kto wygra. I wszystko wtedy pójdzie na smocze monety.
No dobra, a co w sytuacji, kiedy ja wygram? To ty wtedy nie dostaniesz żadnej smoczej monety.
No dlatego przyszedłem negocjować, misiu.
Ale co ja za to mam? Co, co, co mnie, co
Kochanie, szacunek gildii. Wiesz, ile widzów czeka na to, żeby wygrać z Turcją? No poważnie mówię, misiu, bądź...
Ale o co chodzi w ogóle? A oni... Co oni te?
E, a co oni się kłócili?
Jesteśmy rozsądni, jesteśmy dorośli.
Oczywiście Poznania na tej mapie nie ma. Ona jest ustawiona.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. O co oni się kłócili? Że, że on ma wydać pieniądze z jakiegoś wspólnego funduszu, tak? W sensie, że no dobra, to, że on Metina i że on chce smocze monety, to ja rozumiem. Ale że wspólny, ze wspólnych pieniędzy, tak? Nie, to trzeba sobie widzowie znaleźć takiego Janusza. Ja jak go pytam, czy mogę sto euro wydać na Valoranta, to mówi, wydaj dwieście. I tak grasz w gry.
Propaganda warszawsko-katowicka. Graf na pewno jest z Warszawy.
Jestem z Płocka. I zaraz cię, Lewus, zgarniamy z Mamonem na komendę.
Ktoś mi puszcza jakieś Trzaskowskiego, jak wodę pije.
Aha.
Chodź, Maja, chodź.
Jak ćpają Polacy? Chyba kusimy tu kliknąć, widzowie. Ale po co, po co, po co to sprawdzić, jak wiemy?
Czy jakbyś żył w czasach, poszedłbyś na androidkę ku...
Ja
Co byś z nią zrobił? Myślisz, że może jej się cipa przypalić?
Przestań.
Ty, no koleś ma kozę na smyczy. Nie wierzę.
O, Janusz.
To nie jest pies, nie? Widzieliście to? To była koza, nie? Czy pies?
No, koza, koza.
Czy ty, Borysie, bierzesz Michała Bagietsona za żonę?
Tak, tak! Tak, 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 tak.
A czy ty, Michale Bagietsonie, bierzesz Borysa za męża?
Mam nadzieję, że Song Request był aktywny, bo inaczej ktoś stracił piętnaście tysięcy punktów. Omegalu.
Dałem tą cukinię trochę drobniej.
Ale kurwa drobno.
Jakie Kinder Bueno? Nie. Nie wiem. No przecież bym ci nie zjadł, przecież bym ci nie zjadł, no co ty. Najwyżej ci pójdę kupić. Może, może zjadłaś i zapomniałaś. Aj, no bo tyle leżał w lodówce, myślałem, że się zepsuje, wiesz?
Jezu, ja bym się bała tam iść.
Dawaj, tylko się, nie nabij się na kłodę. Dawaj, pan mówi, że łatwe.
Jakie łatwe. Nie, no nie.
O kurwa.
Spokojnie, liny cię złapią. Daj, co ty tak giwasz? Aga, po ilu piwkach? Pop stary wracający z imprezy o pierwszej. Czy to przymocowane jest dobrze? Dobrze.
Ej, dobra, ja bym się bała y, pójść na park linowy. Tak szczerze.
Muchę zjadłem! O kurwa! Nie!
Co to jest?
Elo, elo, stary leży na na wersalce. Stara trze, ser sobie tu na tarce. Twój stary kręci się jak bęben w pralce. Rozjeżdżam se kurwy, wszystkie płaskie, jakbym jechał sobie walcem. Wjechałem się tutaj tańcem, twój stary jest obstańcem.
Co to jest za tekst? Z jakiej piosenki? A, pra, Paris Freestyle. Dobra, dobra.
Siemanero.
czterysta godzin! czterysta godzin mamy, widzowie, na streamie przedłużanym.
Nie no, jak oglądałem chwilę Pago, tam jak sobie grał, to w dobrej formie on, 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 w dualnej, nie? Tylko drużyna Zagrać, nie?
W jakiej jest formie, bo nie słyszałem.
No ja, mo ja mogę, tak? Więc no, to bez różnicy.
Spierdalaj z tego B, jak mi przeszkadzasz.
Mówisz, że to, to się wyklepie.
To jest gdzie Palak?
No.
Wyżej?
No nie. Nie, to był smok Mateusz na cave'a.
Dobra.
Sevilla, okej. Gdzie Sevilla?
Ej, dobra, a mam pytanie. Oni go sprawdzają dlatego, że grają razem w drużynie i że jakby Pago się opierdala i, i nie ćwiczy, czy co?
Nie wiem. Nie, nie, jestem, jestem debilem chyba. Czy nie, to nawet kurwa nie jest, to nie jest włoskie przecież. Co pierdolę, przecież Sevilla jest w Hiszpanii, co ja gadam kurwa? Tylko gdzie? Nie wiem gdzie też leży. Nie wiem gdzie jest Sevilla, nie wiem gdzie jest Sevilla, kurwa, nie wiem.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, w ogóle Sewillę z Włochami położyłem.
O, to Polska.
To wygląda jak niemożliwe.
Ogarnął!
A może jednak nie?
Wygląda polsko. E?
De Aniru de Jare Valagi. O, to hiszpański, nie?
A to nie jest francuski?
Haru, haru, har, no to hiszpański, nie?
Jedna laska tylu chłopa, no przejebane.
A, to był francuski, okej.
You know I love it when things get a little wild. I'd love to pet your friend Mokri Suchar, tell him to come closer, and let's see where this takes us.
Oj. Oj.
Ja pierdolę.
Oj.
Oj. To jest Malezja! I to jest Malezja! Tak, trenerze! Trenerze, słyszysz? Ja wiem! Ja to wiem! Nie, poczekaj, ale zaraz. To ta flaga? Czy nie ta flaga? To ta flaga? Dobra, trenerze, będziesz dumny ze mnie. To musi być ta flaga. Tu, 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 tu.
O kur...
Motyw ze szczochem był taki, że wiecie, otworzyłem sobie kibel i Emmet, Emmet bardzo często próbuje zanurkować w muszli klozetowej.
Oj, oj, oj. No.
No i człowieku, ja se szczam, szczam, szczam. A ten czub wstawił mi łeb człowieku pod y, strumień, y, strumień moczu i się oszczał, nie? Sam. Ja tego nie zrobiłem.
Tak. Pomożesz? Ej, mógł, pomożesz mi, bo mam plecak? Dzięki, stary. Pa. Dzięki, normalnie bym to zrobił sam, ale... ale... Dzięki, dzięki, stary. Biegniemy dalej! Siła przyjaźni! Zawsze górą!
To wygląda, ty.
Ty szmato zajebana, kurwa, prawie na zawał wszedłem.
Ale w ogóle tyle bab się przypierdala, że chłop ogląda jakieś baby w internecie. Tak jak, nawet jak jest w związku, to nic dziwnego, że pociągają go inne kobiety. Tak samo kobiety czują pociąg do innych mężczyzn, nawet jak są w związku. Pełna zgoda! I w ogóle ja nie rozumiem, czemu mielibyśmy udawać, że tak nie jest. To jest tak oczywiste, jak księdza pociągają...
No! No Arkwell! Kurwa!
Pociągają go w święta na przykład.
Tak. Jesteśmy już razem, to mogę przypomnieć jeszcze historię, jak jeszcze kiedyś Hyper na lanie mnie potrącił samochodem.
Wybrnął.
No ale to niechcący.
No ja wiem, że nie.
Kurwa, mrugałam, akurat jej nie usłyszałam.
Mogę przypomnieć jeszcze historię, jak jeszcze kiedyś Hyper na lanie mnie potrącił samochodem.
No ale to niechcący.
A.
No ja wiem, że nie.
Kolor jest albo taki sam, albo jakbyś k***a nie pił nawet cztery dni wody i się wyszczał. Taki jest k***a kolor. Zobaczmy zapach. To co tak fiutem pierdoli? Nie no, nie moje ręce.
Szac. Dobra, dobre zdjęcie, kurwa.
Od dziecka jest piękna, lecz tempa kolejna, następna, są w rzędach, kolejka.
Instead talking, small talking, go grab that bind, let me slap this you. Free up the gang then with a man.
Pierdolisz! Pierdolisz!
Bag then my rack.
Nie stracić dla świata.
Nie pierdol!
Zawsze brat i mieć hajs, marzenia od dziecka jest piękna, lecz tempa kolejna, następna, są
Chłop przyszedł i zapytał tak, czemu ty tutaj siedzisz dwanaście godzin?
W rzędach, kolejka.
Instead talking, small talking, go grab that bind, let me slap this you. Free up the gang, then with a man, then bang, then my racker on the land, then we take some trip to smoke some kush. My head's moving crazy, yo, when she makes her moves, huh? When she makes her moves. When they show their face, then stare them down, bitch, low your gaze. On the one, two, five, two, eighteen, tryna catch your case. Polish you from the west side, from a nine six five hundred, tryna make some space. Always on top of the hill like one of a kind, huh? Ace of spades, tryna slow down, but I lost my brakes. Wanna go sleep, but I lost my meds. Wanna go school, but my head's a mess. Congo bets, so start a sesh, yes. N G, on my start some shit. My ride out some German shit. Big man thing, all I punch your picture, don't be scared when you might hear it click, huh? Jeden strzał, to nie spierdalaj. Drugi strzał, on się przewraca. Trzeci strzał, mu płacze mama. Czwarty strzał, to szczac i amar.
Ja pierdolę.
A kto to jest w ogóle za ten, ten chłop?
To jest rozpierdol.
Wyjściowa, nie? I teraz piąteczkę. Pyk. Aha. Jedna ręka sobie radzi. Okej.
Okay. Wiesz co, tak na zakręcie to jeszcze mi trochę ciężko.
Biedny Slay.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Ziomuś, dawaj do rowu. Dobra. <laughs> Ja pierdolę.
Nie no, jakieś dziewczynki mi dzwonią do domu, bo im piłka wpadła, no przecież nie wytrzymam, no.
Życzę sobie.
Twoja stara kurwa kręci dupą jak na M T V. Ona o mnie tutaj śni. Twój stary wypierdala przez okno. Elo, kurwa, mocno. Lubię kur... lubię samotność. Elo, elo, streamek na Facebooku. Twój stary napierdala z łuku. Hokus pokus, czaruje sobie czary. Twoja stara robi sobie botoksem pary. Elo, elo, freestyle, raz, dwa, trzy. Houdini znikasz ty. Siema, kupiłem sobie Volkswagena Passata. Twoja
Ja pierdolę, to pewnie Karim wysłał pieniądze na tego kankana, nie?
Przypomina mi to z czata. Elo, pokazuje ci starego kurwa na lata. Siemanero.